O, pan Darek pognał. Interwał sobie robi.
Pan Darek, jak się miało być rozpoczęcie, to patrzę tak codziennie na Zwifcie, cyk, jeden dzień, później znowu.
Wow. Wszystko się zgadzało. Tak jak trzeba.
Ale Jarek już zaczął mnie ten, opieprzyć, tak. Miało być 30 na godzinę, mówię 36.
Wypiję piwko, naładuję kalorii
A przejdzie.
i wszystko będzie dobrze.
No ja ci powiem. O chłopie, ale bryka.
Dzisiaj wszystko podkręcane, bo wczoraj wieczorem jeszcze zmieniałem pancerze, linki, korbę, przerzutki z tyłu.
No. Co ty gadasz?
<laughs> Wszystko na świeżo dzisiaj.
O panie.
Ale zajebiście pierwszy strzał, tylko doregulowałem beczułką i działa wszystko. Idealnie.
Kamerę też przetestować, cały czas nagrywam teraz, nie?
A, to wytniesz.
Nie no, tam wiadomo, przecież to jest do cięcia.
To jest do cięcia.
Teraz w lewo?
Ty no, 30 km wyszło. Solidnie. Dobrze, że nie 22, bo to wiesz, zawsze tak przyjemniej, nie?
Dokładnie.
To jak dojdziemy z powrotem, to 6 dyszek będzie dzisiaj.
No.
Na początku.
A ja na MTB to będę robił Też
Krzysiek, wszyscy są? Kamil, składałeś sobie to w Janci czy kupiony?
Bez lat.
Kupione, kupione. Zostaw tego.
Tak, tak.
O.
Najpierw rurki pocięte.
Klejona poxipolem, wiesz, w kolorze akurat poxipol, nie?
A tamten poszedł na ten.
Słuchaj. Tamten na trenażer. No, tamten miałem glebę.
2000 po raz nad poziomem morza.
No bite 2 km tam był pewnie.
I nie było śniegu.
I tam nie było.
Nie było śniegu.
Ja. Panie, kur.
Rozumiesz? No tam takie kurwa jakieś szczątki. Nie było śniegu.
O, przesrane. No nie? Co to się stało? Na dwie grupy teraz jedziemy, czy jak?
Nie wiem, tak. My to kolarstwo rowerowe.
Dam koło jak coś. A co to za wyścigi?
Posypały was.
A co to za ucieczka się tutaj zawiązała?
No i widzisz, nie daliśmy rady. Jedziesz z nami na 200?
No tak, jadę.
Ale ty jedziesz? Jak na 200? Ten nami. Jak się pójdą, to już jadą.
No niestety peleton został rozerwany. Że tak powiem.
Poczekaj na nich, bo się zawahali się na tym skrzyżowaniu się porwało. To jak się pójdzie peleton, to wiesz, jedziesz, to nic nie czuje.
No. No dokładnie. To i prosto cały czas, tak?
W tym sensie ja też nie wiem, gdzie jestem. Ja to lubię z kimś jeździć, bo nigdy nie się...
No ja też nie.
Jak sam jadę, to już wiesz, główkuję i myślenie włączam. Jak jadę z kimś, to w ogóle wiesz, bez troski. No tak, w lewo, w prawo, nieważne. Gdzieś tam w momencie nie wiem, gdzie jestem, a tak się przejmuję tą sytuację. A samemu to wiesz, samemu to już...
Trzeba myśleć, gdzie się jest, zorientować się.
Tak.
Najwyżej Robert zadzwonią i dospawamy do nich, tak?
A, że zawracajcie.
Tak. 50 kilometrów.
Ile?
50 już.
A.
Solidnie.
Ja mam 18, bo nie włączyłem licznika po prostu.
No bywa, Robert, bywa. Jak teraz?
Chyba w prawo, bo w lewo się nie da.
Chyba w prawo, nie?
Tak. Ale możemy zawrócić, nie?
W sumie można zaprosić na drabinę sobie trochę, nie?
No, bo tak to ostygniemy za bardzo.
Bo tak to ich nie pospawają nas. Dobry pomysł. To dawaj.
Interwał zrobiony, nie?
Oj, jeden.
No ja powiem ci, że kawałek. Tam też podspawałem do was z przodu. No ładnie, ładnie.
Wiatr robi robotę.
Robi.
Aerodynamika jednak ważna jest.
No.
No prawo pamiętamy.
Smarowanie łańcucha. Ja się zatrzymuję, bo nie wiem, jaka będzie
Normalnie sucho.
Kurwa, co się dzieje?
Sucho. Tak.
Co się stało?
Heniek, no jak on trzeszczy.
A to sam będziesz smarował, widzę, bo...
Dobra, to w domu sobie posmaruję.
Prosto? Mówię prosto. Prawa czysta, lewa, jedzie, przejedziemy.
Zdążymy!
Ale ładnie dzisiaj pokręcone, nie?
Ile mamy?
Ja mam 66,5. Jak z tego startowałem, wiesz.
A ja mam 70?
Może mieć, bo jeszcze z chałupy jechałeś, nie?
Kurwa, na wyjście pierwsze.
Pierwszy wyjazd i ładnie będzie. Tak jak teraz to zobacz, 114, mimo że chory jestem, 114 tempo.
Nie, ja...
Pewnie tak samo, nie?
116.
No to folwarcze tempo.
No ale ty jesteś ten szczeniaczek, no, chciałem to nazwać.
Że młodszy trochę, tak?
Ty mnie, no, ty powinieneś mieć...
Ja 37 w tym roku.
150 powinieneś mieć teraz.
No co ty?
No to 11 lat różnicy, kurwa, wiesz ile to jest? Jak będziesz miał 11 lat więcej, to ty będziesz o lasce tutaj z nami zasuwał.
No trochę jest. Zielone, zielone.
Rowerzystek chciał pójść.
Na razie. Okej. No, jak wyjdziecie gdzieś dalej, tutaj widzę, że to jest tam na górce zawsze, nie?
To jest na górce i tam wjeżdżasz sobie na dół przez park.
W prawo, tak. Już tu jechałem tak samochodem.
Daj znać, kiedy film wrzucasz.
Panie, to będzie ważyło z 50 gigabajtów, nie? Także zanim ja to obrobię, pewnie za 2 tygodnie czy tam coś, nie?
Ojeju, to co?
A wy panowie gdzie? Tam prosto, czy?
Ja ogólnie mieszkam tam w prawo.
No dobra. To róbcie sobie rundę.
To jak masz samochód na tym, to...
Ja mam na Podzamczu.
No to jedziemy w tym samym kierunku.
Ładna rundka wyszła, nie? 72 km to u ciebie dzisiaj ponad 100 będzie.
No ja mam 89. Właśnie jadę dojechać na kąty i do domu i będzie stówka, no.
Stówka będzie.
Ja mam 76.
Na początek sezonu pięknie.
Moje plecy. To ten tak kopci, dawaj, spadamy.
Ładnie, ładnie, no. No.
Papież, czarny papież. Dobra.
Dobra, panowie, trzymajcie się w kontakcie.
Dokładnie.
Tak w grupie, jeździsz sobie sam swoim tempem, więc jak się zmęczy, no to przestaje pedałować.
No.
A w grupie, jak odjeżdżają, to nie ma, że cię nogi bolą, trzeba docisnąć.
O. Jak nie dospawasz, to masz przesrane, no.
Tak.
Jedziesz wtedy sam.
I jeszcze trzeba umieć się schować na czyimś kole, no nie?
No tak, to też prawda.
Rowerem.
Patrzę, gdzie ty jedziesz, chciałem z tobą. To by się zdziwił, nie?
No to.
To ja tutaj.
Dzięki za.